Radiostrada.
sześć minut po piętnastej, tu Radio Kraków, magazyn Radiostrada. No a dzisiaj mamy środę, a środa to Fryderyk Zyska, oczywiście.
Środę. A jak środa, to jestem i ja, Fryderyk Zyska. Dzień dobry Marcinie, dzień dobry Państwu.
Yy, ja też jestem Marcin Koczyba, Radiostrada też jest, ale nie ma za to targów w Genewie.
Nie ma Geneva Motor Show, to jest wydarzenie, które, na które ja czekam osobiście cały rok i z utęsknieniem spoglądałem na kalendarz i odliczałem dni, kiedy powinienem wczoraj wybrać się do Genewy, być tam, oglądać te wszystkie wspaniałe samochody, wszystkie premiery, wszystkie unikaty. To, czego nie widzieliśmy dotychczas, gdzieś było schowane w studiach projektowych i miało być zaprezentowane. I przed weekendem, w ubiegłym tygodniu, w piątek, okazało się, że nie, w tym roku nie odbędą się targi w Genewie.
Zapadła decyzja.
To było ogromne zaskoczenie, bo to naprawdę duża impreza.
Rzadkość. Mhm.
To nawet nie chodzi o to, ile ludzi odwiedza te targi, bo odwiedza je pięćset tysięcy ludzi, ale chodzi o całe zaplecze, te przygotowania, które każdy z koncernów, który chce się tam zaprezentować, a prezentują się e, najlepsi, prezentują się najwięksi i prezentują to, co mają najlepszego.
Ale ci mniejsi też tam są, bo tam tak naprawdę są wszyscy.
Też są, ale chyba nie ma...
To jest tak gigantyczne przedsięwzięcie, że...
Dokładnie. Są firmy, które, które produkują na przykład trzydzieści egzemplarzy wozów.
Mhm, mhm.
Naprawdę gdzieś w niewielkim warsztacie powstają samochody i również tam się pokazują, bo wiedzą, że tam przyjeżdżają ludzie z całego świata. To jest naprawdę bardzo ważne wydarzenie w świecie motoryzacji i dla stylistów również bardzo istotne, ponieważ jest bardzo wiele samochodów konceptualnych, gdzie można zobaczyć to, o czym zawsze opowiadam w Radiostradzie, w którym kierunku będą podążać e, koncerny, e, jakimi trendami będzie się kierował rynek motoryzacyjny. No niestety w tym roku nie mamy okazji być tam, natomiast no nie powstrzy- Co by było gdyby, bo nie bylibyśmy Radiostradą.
Ale wiemy, co było, co by było, gdyby. I dlatego zabierzemy państwa w takim razie do Genewy w, oczami wyobraźni.
Tak. W tym roku Genewa jest w Radiostradzie, więc, więc my przedstawimy to, co mogło, co moglibyśmy obejrzeć, gdyby się odbyły. Ja zachęcam do zajrzenia na facebookową stronę Radiostrady, gdzie umieszczona jest galeria z czterema samochodami, o którym chciał, o którym, o których chciałbym dzisiaj opowiedzieć. Ich jest znacznie więcej i będą się pojawiać i pewnie za tydzień o nich również będziemy mówić, o tych, o których dzisiaj e, nie opowiemy. Pierwszym z nich to jest, jest McLaren. McLaren co prawda niedawno zaprezentował swój otwarty e, samochód z otwartym kokpitem e, McLarena Elvę. E, już ten wóz mógłby im zagwarantować świetne miejsce w salonie w Genewie. Natomiast nie, McLaren stwierdził, że musi pokazać coś jeszcze i, i, i planował pokazać model siedemset sześćdziesiąt pięć L T. L T to znaczy Longtail. Ten wóz jest wzorowany albo stanowi rozwinięcie, taką mocniejszą wersję modelu siedemset dwadzieścia S. No bez wątpienia jest od niego lżejszy o osiemdziesiąt kilogramów, mimo tego, że McLaren słyną z tego, że są zrobione z aluminium i włókna węglowego, bądź całe są zrobione z włókna węglowego.
Mhm.
I taki właśnie jest ten McLaren siedemset sześćdziesiąt pięć L T. W całości z włókna węglowego, osiemdziesiąt kilogramów lżejszy od siedemset dwadzieścia S i ma o czterdzieści pięć koni więcej. Tych koni ma, tak jak Państwo mogą się domyśleć, siedemset sześćdziesiąt pięć i siedemset sześćdziesiąt pięć sztuk zostanie wyprodukowanych, więc to jest gratka dla, dla kolekcjonerów, ale też nie jest to mała liczba, więc myślę, że znajdzie wielu odbiorców. Zanim więcej opowiem o tym samochodzie, to nie mogę się powstrzymać, żeby nie nadmienić, że wczoraj odbyła się prezentacja i wczoraj z pewnego źródła wiem, że już w Polsce został zamówiony pierwszy egzemplarz tego samochodu, więc podczas oglądania premiery jeden z naszych rodaków stwierdził, że tak, on, on, on chce tego McLarena i on się pojawi dokładnie.
Jasne. Wchodzę w to, tak? Wiemy, jaka tam cena ewentualnie? Bo wiesz, teraz połowa osób przy, przy odbiornikach się zastanawia to, ile wydał.
O cen, cen, ceny jakoś nie zanotowałem, ile, ile będzie.
No bo to chyba nie jest istotne w przypadku McLarena.
Tak, ja no, myślę, że tutaj oscylujemy w granicach około miliona pięciuset złotych, podejrzewam, że to tak.
Czyli tyle, ile trzeba. Pali ile, ile trzeba. To tak się mówi w wypadku takich samochodów.
<laughs> Trzeba, dokładnie.
To tak, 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 tak to już jest. No nie kupuje się tego samochodu yy, co, co trzy lata, nie bierze się go w leasing, tylko to jest coś wyjątkowego i
Myślę, że ktoś mógłby co roku kupować kolejnego McLarena, bo kolejne McLareny się pojawiają dosyć często, zwłaszcza teraz, w tym momencie, kiedy marka rozwija się i uzupełnia swoje portfolio.
myślę, że jest jakaś firma leasingowa, która by...
No, kto wie, może się znajdzie.
Może, nie?
Jeżeli jest, to bardzo chętnie nawiążemy z nią współpracę, czy <laughs> zaprosimy gości po to, żeby nam opowiedzieli, jak to wygląda e, leasingowanie takiego samochodu.
Jeśli będą dogodne.
Wracając do tego konkretnego modelu, wspomniałem, że jest lżejszy, że jest całkiem lekki, a czemu to gwarantuje, to choćby to, że zadbano o każdy drobny detal. Jest w pełni karbonowy, jak wspomniałem, tylnia szyba i te dwie boczne tylnie szyby są e, z poliwęglanu, więc są super lekkie, nawet obręcze są lżejsze i śruby tytanowe po to, żeby dwadzieścia dwa kilo ukraść skądś gdzieś tam właśnie w tej, w tej masie nieresorowanej, e, która drzemie w, w obręczach. No i wygląda spektakularnie. Jeżeli Państwo mają możliwość oglądania zdjęć w grafice na facebookowej stronie Radiostrady, to Państwo widzą, że no ten pomarańcz, który jest charakterystyczny dla marki McLaren, naprawdę bardzo dobrze się prezentuje. Ten konkretny model ma jeszcze dodatkowo cztery rury wydechowe z tyłu, e, też po raz pierwszy w McLarenie. Mają ogromny, ogromny spoiler, który go wyróżnia, przedni splitter, który też jest inny niż w siedemset dwadzieścia S. No, moim zdaniem całkiem, całkiem przyjemny wóz do oglądania i podejrzewam, że do prowadzenia.
Hmm. Tak, <laughs> słowo przyjemny <laughs> bardzo mi trafiło do, do przekonania. Dobrze, to teraz krótka przerwa na wiadomości dla kierowców i wracamy.
Radiostrada.
szesnaście minut po piętnastej, Fryderyk Zyska w studiu. Wracamy do rozmowy o tym, co by było, gdyby w tym roku odbyła się Genewa, to znaczy Motoshow w Genewie.
Tak, ale nie gdybamy i nie wyobrażamy sobie tego, jak by mogły wyglądać te samochody, bo wiemy, że tak, tak właśnie wyglądają te auta, tylko niestety nie doczekały się prezentacji w salonie w Genewie.
A za to na naszej stronie facebookowej jest nie wszystkich wybranych przez Fryderyka.
Natomiast na naszej stronie facebookowej jest galeria z częścią tych wozów. Tak, kontynuować będziemy w przyszłym tygodniu, natomiast u nas w Radiostradzie nasi słuchacze mogą liczyć na to, że Geneva Motor Show w Radiostradzie się odbyła i odbywa się, więc kolejnym wozem po McLarenie, który chciałbym zaprezentować, jest B M W. B M W w tym roku zaplanowało prezentację nowego samochodu koncepcyjnego B M W i cztery. I jakkolwiek jest to concept car, to producent utrzymuje, że to jest osiemdziesiąt pięć procent, takie niemieckie osiemdziesiąt pięć procent, pewne osiemdziesiąt pięć procent samochodu <laughs> produkcyjnego.
Subifile.
Czyli możemy zaobserwować to, co widzimy na Radiostrady, na stronie Radiostrady na Facebooku, jak wygląda to B M W, to prawdopodobnie w dużej mierze tak będzie wyglądać. To będą drobne niuanse, które sprawią, że nie będzie wyglądać tak jak concept car, ale będzie bardzo zbliżony. To jest w pełni elektryczny samochód, który oddaje charakterystykę jazdy B M W. Elementem, który budzi najwięcej emocji według mnie, jest to, że sam mistrz, kompozytor Hans Zimmer skomponował ścieżkę dźwiękową do wszystkich aspektów użytkowania tego wozu, czyli jak otwieramy klamkę, jak wsiadamy do samochodu, jak odpalamy silnik.
I on te dźwięki opracował?
On opracował te dźwięki, łącznie z tym w momencie, kiedy zmieniamy tryb jazdy, na przykład na sportowy czy Sport Plus, te charakterystyczne dla, dla B M W, to będzie inny dźwięk towarzyszył nam, będziemy inny dźwięk to słyszeć z głośników wydobywający się po to, żeby ta podróż była przyjemniejsza.
Niesłychane.
Nie ukrywam, że brzmią jak e, odrobinę z filmów science fiction.
Nie, ja to muszę usłyszeć.
Dla mnie to jest atrakcyjne. Można odnaleźć na YouTubie, wystarczy wpisać e, B M W i, e, i Hans Zimmer. Jest krótki filmik, który, który to prezentuje.
Ten kompozytor jest jednym z najbardziej uznanych w tej chwili na świecie, w świecie muzyki filmowej, więc to dla tych, którzy nie wiedzą, chociaż nie wiem, czy tacy są, ale gdyby się tacy znaleźli, to, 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 to jest w ogóle
Dwu... Tak, on skomponował do Piratów z Karaibów, do Interstellara.
helikopter w ogniu.
Dokładnie, więc to są, to jest naprawdę osobistość, jeżeli chodzi i, i wielki talent, jeżeli chodzi o kompozycje muzyczne.
Niesłychane.
No i to jest wspaniałe, że przemysł motoryzacyjny zaczyna współtworzyć swoje produkty z takimi osobami, bo to pokazuje, że zaczynamy myśleć inaczej, czy my jako użytkownicy i koncerny jako producenci w inny sposób myślimy już o pojeździe. On jest zupełnie czym innym. Oczywiście ten samochód,
Przepraszam, wyobraziłem sobie, co by było, gdyby Moniuszko, ale nie.
dlaczego nie? Ale to by było wspaniałe. Gdyby była taka możliwość, to, to by było bardzo interesujące, co on by stworzył, jak, jaką by ścieżkę dźwiękową czy podkład pod użytkowanie właśnie jakiegoś wozu elektrycznego stworzył. To B M W, mimo tego, że jest elektryczne, no nie jest wolne, bo można powiedzieć, że konkuruje na przykład z M cztery, jaką teraz mamy, czyli to ponad pięćset dwadzieścia koni jest dostępne w tym, w tym B M W do setki w cztery sekundy i zasięg około sześćset kilometrów. Nawet jeżeli odejmiemy to sto kilometrów um, przy takim maksymalnym obciążeniu, czyli klimatyzacja, radio, wszystkie udogodnienia, to, to i tak jest całkiem e, niezły zasięg. E, no i to wnętrze stoi w troszeczkę w takim kontraście do bryły zewnętrznej, bo ta bryła zewnętrzna nie jest tak radykalna jak B M W i trzy, które jest również w pełni elektryczne, czy na przykład hybrydowe B M W i osiem. Tamte są bardziej spektakularne i może bardziej futurystyczne. To jest bliższe mu do takiego typowego G T od, od B M W. Natomiast wnętrze, wnętrze jest wreszcie takie, jak powinno być w B M W. Ja zawsze cierpiałem, że w B M W wnętrze tych obecnych, ono dalej jest takie zachowawcze, dalej jest jakby troszeczkę krok w-, do tyłu w porównaniu na przykład z konkurentem, jakim jest Mercedes. Mercedes już ma potężne wyświetlacze, już jest obsługa głosowa. I oczywiście w B M W nie brakuje obsługi gesta, gestem i innych udogodnień, natomiast no, czegoś, czegoś mi brakowało, tego poczucia, że wkraczamy w zupełnie inną erę, no i w tym B M W i cztery, które już w przyszłym roku będzie w sprzedaży, wreszcie mamy to wnętrze, które jest takie, jak powinno być B M W i nawet lepsze niż, niż, niż Mercedesa, bo te marte-, materiały są inne, połączenia materiałów są inne.
No tutaj w przypadku Mercedesa z materiałami można czasem, na, na, na materiały można ponarzekać, na trzeszczące plastiki, na, na nie, niewygodne fotele źle zrobione.
Dokładnie tak. Myślę, że
No, Mercedesowi się to zdarza, ale, ale ja tu bym bardziej w Lexusa uderzał, że tu zawsze materiały są dobre i tu raczej już nie znajdziemy tandety plastikowej, jarmarcznej i to, to, to ta jakość rzeczywiście jest.
może się okazać, że to Lexus będzie największym konkurentem B M W, czy B M W będzie konkurentem Lexusa właśnie w tych kategoriach wykończenia i jakości materiałów wnętrza, a jeżeli jesteśmy przy jakości, no to nie możemy zapomnieć o kolejnej brytyjskiej marce, jaką jest marka Bentley. I Bentley stworzył Limitowaną edycję piętnastu egzemplarzy samochodu, który się nazywa Bentley Mulliner Bacalar. Mulliner to jest taka marka, która chyba już setki, od setek lat tworzyła karety, tworzyła siodła jeździeckie, więc mają kunszt wykonania we krwi i tą umiejętność pracy z materiałem, z drewnem, ze skórą. I teraz Bentley chce wskrzesić tą markę, ponieważ Bacalar jest pierwszym modelem, który zapowiada nowe portfolio tej marki, marki Mulliner.
No właśnie.
I, i będą tworzone bardzo spersonalizowane samochody, tam będą bardzo wyszukane materiały. Te samochody tutaj w przypadku Bacalara widzimy na zdjęciach, że on trochę przypomina Bentley Continental G T.
To to już ci powiem, że znam kogoś, kto czeka na ten samochód, żeby go kupić, więc być może tu znowu będziemy mieli Polaka w czołówce.
Super by było.
Mhm.
Super by było zobaczyć właśnie ten wóz albo inne wozy, które wkrótce się pojawią.
Ty też tego kogoś znam, a potem, znasz, a potem ci powiem, kto to jest.
Dobrze, poza anteną.
Mhm.
Okej, już się nie mogę doczekać. Natomiast no, tylko dwanaście sztuk i każda z tych sztuk będzie kosztować siedem milionów pięćset złotych, pięćset tysięcy złotych, więc to jest spora suma, zwłaszcza że już zostały wszystkie sprzedane.
No tam.
Pomimo tego, że z zewnątrz trochę przypomina nam Bentley Continental, to jest zupełnie innym samochodem. Podobno tylko w zewnętrznym poszyciu łączy te dwa modele klamka, reszta jest przeprojektowana i stworzona zupełnie od podstaw.
Mhm.
Nawiązuje do takiego modelu konceptualnego, którego mogliśmy zobaczyć w zeszłym roku, to jest E X P sto G T Concept i tam były właśnie takie lampy jak, jak w tym nowym Continentalu, znaczy nie Continentalu, tylko Bacalarze. Lampy z tyłu również były potraktowane w ten sposób. On jest szerszy od tego bazowego Continentala i co ważniejsze, szybę ma, ale nie ma dachu, więc jest samochodem zupełnie bez dachu. Dla, do podróży dla dwóch osób ta przestrzeń z tyłu kryje w sobie szyte na miarę i spersonalizowane bagaże. Dodam, że bardzo istotne jest to, jakie materiały zostały użyte, bo jest ta angielska wełna, jest drewno, które pięć tysięcy lat leżało gdzieś na dnie rzeki, zostało wydobyte i wkomponowane w te piętnaście sztuk, które oferuje Bentley, więc to budzi...
Korników tam nie ma, bo utonęły.
Myślę, że nie, ono jest bardzo dobrze zakonserwowane, to drewno, no i mamy...
Nie kapie z niego w każdym razie.
<laughs> No myślę, że nie, nie, nie. Chyba to nie wchodzi w grę, jeżeli mówimy o marce Bentley, bo jest to jednak marka wyjątkowa i każdy Bentley boy ceni sobie to za osiągi i za jakość wykonania.
Nie, no oczywiście żartuję, jasne.
Jeżeli mowa o osiągach, to od podstawowego Continentala G T jest szybszy i ma więcej koni. Ma o dwadzieścia pięć koni więcej, więc dokładnie sześćset pięćdziesiąt koni, co wydaje się dosyć odpowiednią ilością przy podróżowaniu na długie dystanse, aczkolwiek jeżeli zaskoczy nas niepogoda, no to tą podróż będziemy musieli przerwać, bo nie ma szans na to, żeby przykryć w ten samochód w jakikolwiek sposób.
I od razu wszystkim młodocianym Zapaleńcom szybkiej jazdy wyjaśniamy, że to nie jest auto do upalania, ani do polatania.
Myślę, że nie.
Tym się nie lata, nie upala, tym się po prostu jeździ komfortowo, z dystansem, na chłodno, spokojnie.
Ze sportowym zacięciem, bo to charakterystyczne dla, dla marki Bentley. Zresztą W O Bentley słynął z tego, że mówił, że tworzy najszybsze samochody w tej gałęzi motoryzacji, czyli tych luksusowych wozów, a jeżeli o lataniu też mowa, no to i w logo są skrzydła, więc tam delikatnie można trochę poszybować. No i ostatni wóz, o którym chciałbym wspomnieć, to Koenigsegg. Koenigsegg w ogóle zaszachował wszystkich, bo stworzył Mega G T. Dlaczego Mega G T? No sam, samochody Koenigsegga to są hipersamochody, prawda? To są samochody, które są, mają potężną moc. Ten Koenigsegg y, Gemera, co znaczy po szwedzku dawać więcej, daje nam więcej, bo jest y, hybrydą plug-in i ma tysiąc siedemset koni łącznie.
No.
Na tym silniku elektrycznym jesteśmy co prawda w stanie przejechać pięćdziesiąt kilometrów, ale w połączeniu z bakiem to daje podobno dystans do pokonania tysiąca kilometrów między każdym zatrzymaniem.
To i tak nieźle.
No jest samochodem, przede wszystkim hipersamochodem, który
On się nadaje do ruchu ulicznego, czy to jest auto na tor?
nadaje się do ruchu ulicznego, jest czteroosobowy.
Mhm.
Pierwsza w historii, pierwszy w historii Koenigsegg, który jest czteroosobowy i nie, nie zrezygnowano z tych spektakularnych drzwi, bo Koenigsegg słynie z tego, że te drzwi się tak otwierają w bardzo spektakularny sposób.
Mhm.
Tutaj również tak się otwierają. A proszę sobie wyobrazić albo spojrzeć na swój samochód, jeżeli macie cztery miejsca, cztery siedzenia, to jak długie są te drzwi, które się otwierają właśnie tak, tak w górę.
Mhm.
Wystarczy zajrzeć na facebookową stronę Radiostrady, żeby, żeby obejrzeć właśnie jak to, jak to się prezentuje. Silnik jest bardzo ciekawy w tym wozie, ale nie wiem, czy zdążymy dzisiaj o nim poopowiadać, bo ma tylko trzy cylindry i z tych trzech cylindrów dali radę wyciągnąć sześćset koni, więc to jest całkiem sporo.
Dwa słowa. O. Dość duże cylinderki muszą być.
Po dwieście, po dwieście koni na cylinder. No i cena, pomimo tego, bo to jest w ogóle nowy segment, tak? Nie ma innego samochodu, takiego hipersamochodu, który oferowałby przewiezienie czterech osób. Cena jest też dosyć wysoka, bo sześć i pół miliona złotych za taki wóz, ale jednocześnie dostajemy coś, co jest bardzo wyjątkowe i tylko trzysta sztuk wyprodukują, co też jest bardzo dużym osiągnięciem, czy będzie osiągnięciem dla marki Koenigsegg, bo Koenigsegg jeszcze nigdy tyle samochodów danego modelu.
Mhm. Mhm. Fryderyk, bardzo ci dziękuję. Fryderyk Zyska, nasz ekspert od projektowania, elegancji, stylu i nowoczesnych samochodów. Bardzo ci dziękuję za dzisiejszą opowieść.
Dziękuję Marcinie, dziękuję Państwu.
Marcin Koczyba, dziękujemy.
Radiostrada.